No więc to się zaczęło, jak ja miałem pięć sześć lat. Słuchajcie, to się jakoś zaczęło, jak miałem pięć sześć lat. Jako że mieliśmy kablówkę, oglądaliśmy wizję. Na wizji było M T V, a na M T V były teledyski. W teledyskach był taki pan, Marilyn Manson się nazywał. Teraz legenda, ale wtedy były różne dziwne rzeczy z nim związane, ale to było wszystko jakieś wyssane z palca i wujek mnie zawsze straszył, dzięki wujek swoją drogą. Straszył mnie, że, e, on odgryza dzieciom uszy, że po prostu wkłada sobie szczury do lodówki i tak dalej. Wujek, dzięki, naprawdę dobrze mi pomogłeś wtedy. No i wujek oglądał te teledyski, no nie? I w teledyskach ten. I w teledyskach baby były prawie z gołymi cycami. I tak się zaczęła historia z seksem u mnie. Od Marilyna Mansona i teledysku do jaka to była piosenka? E, Tainted Love cover e, Soft Cella. Słuchajcie. Teraz to bym powiedział, że Marilyna Mansona szanuję, ale to w ogóle abstrahując od tematu. Wracamy do głównego tematu. Mój wujek. Mój wujek to był taki gość, który wszystko co z Ameryki przyszło, to on zaraz to łapał, więc jak było American Pie, to on już zaraz miał na kasecie, nie pamiętam czy nagrany z telewizora, chyba z Canal Plusa, no bo tak kiedyś było w Polsce. I po prostu e, puścił mi ten film. Wujek, bardzo cię pozdrawiam, że puściłeś sześciolatkowi film, gdzie baba się rozbiera prawie do rosołu i ogólnie chodzi o seksik.
Oh yeah. Yeah, that's right, baby.
Więc ten, obejrzałem ten film z wujem i wtedy widziałem pierwszy raz cycki, no nie? I to było takie, no rewolucja. I powiem wam szczerze, że wtedy ta laska to mi się wydawała taka wspaniała.
You have seen me.
Jeszcze nie miałem takiego seksualnego pojęcia na ten temat, ale wiedziałem, że to jest coś dla dorosłych, bo widziałem, jak się wujek zachowuje, wiedziałem, że ten, ale pokazał mi to mama, jak oglądasz, to weź go zjeb. Obejrzałem sobie American Pie i ta kobieta i jej cycki to ja do dzisiaj mogę sobie wyświetlić na ścianie, bo wiem, jak to wyglądało. No i włączałem sobie parę razy to American Pie z tej kasety biedackiej, bo czasem nie było kogo w domu, to ja wiedziałem, że to nie dla dzieci i sobie puszczałem, ale ja tam nic nie robiłem, ja to po prostu oglądałem, jakoś mnie to fascynowało, a potem znalazłem drugą kasetę i to nie była kaseta raczej należąca do mojego wujka, tylko do mojego dziadka prawdopodobnie. I kaseta to był taki film erotyczny, ale komedia erotyczna, nie żaden film pornograficzny, bo to jeszcze do pornografii nie doszło, jeszcze nie widziałem pornografii, nigdy nie, nawet nie wiedziałem, co to jest seks, jak byłem wtedy tak mały. Wiedziałem oczywiście, co to są, wiedziałem, że są cycki, wiedziałem i tak dalej, ale nie wiedziałem, co, jak to wygląda po prostu, no nie miałem skąd, nie miałem takiego materiału jeszcze. Znalazłem taki film, nie pamiętam, jak się nazywał, dziadek, jak masz tą kasetę, wyślij mi do Japonii albo weź mi napisz, jak się nazywa ten film, bo ja szczerze, fascynuje mnie to od lat i powiem wam szczerze, jest tam taka postać w tym filmie, która wygląda jak Mark Hamill.
I ja jako dzieciak ja myślałem, że Mark Hamill zagrał w takim filmie i miałem takie bardzo zdziwko, bo ja od małego chłopca byłem fanem Gwiezdnych Wojen i jak zobaczyłem mojego po prostu Luke'a Skywalkera, jak ściąga, e, że tak powiem, z kobiet staniki i tak dalej, to byłem taki bardzo zdziwiony, ale ten film był taki rubaszny, powiedziałbym nawet, że zabawny. Problem w tym, że ja tego filmu po prostu znaleźć nie mogę. No i mój dziadek, jeżeli dziadek naprawdę masz ten film, daj mi ten film. No i to była taka druga historia, jeżeli chodzi o seksik, no to tam były jakieś takie sceny, ale nie było nadal seksu, nadal nie wiedziałem, o co chodzi. I co? Bum, kilka lat później pojawił się internet. Przyszedłem do mojego kuzyna i kuzyn mówi, chodź, coś ci pokażę. Ja siedzę, kuzyn rok starszy, pozdrawiam kuzyn. I słuchajcie, i kuzyn mi pokazuje i się śmieje i mu i tam, nie wiem, pokazuje mi jakąś starą Niemkę i jakiś, ona robi po prostu handjoba murzynowi i ten murzyn no po prostu nie, no nie staje do walki, co nie? I mój kuzyn zoba, zoba, nawet nie może stać do walki, a ja mówię, stary, ja nie wiem, o co, o co chodzi. Ja do końca nie wiedziałem, na czym to polega, no nie, nadal. Ale jak zobaczyłem członka, to wtedy widziałem, że to jest mój członek, bo ja też takiego mam, tylko nie czarnego, tylko białego. No i wiecie. No i wiecie, i troszeczkę zacząłem się roz-, rozglądać za tą pornografią. Mama, przepraszam, jeżeli to oglądasz, ja szybko wiedziałem o pornografii, więc e, obejrzałem różne filmy, ale nadal do końca, do końca to mnie nie interesowało. Nie miałem jakiegoś, jako że byłem małym chłopcem, powiedzmy, że już jestem w tym momencie dziesięciolatkiem, to nadal nie było to coś, co mnie interesowało. Więc no, e, dalej oglądałem gołe baby, po prostu cycki i, i wiadomo, i to drugie. E, no i co? No i miałem taką kablówkę potem Cyfrę Plus, no nie? I na Cyfrze Plus były takie kanały zakodowane, a właściwie nie zakodowane, po prostu trzeba było być bardzo głęboko w kanałach, tam kanał sześćset któryś i tam miałeś takie kanały jak Diva Futura, e, Sexy Chat i tak dalej. Na przykład widzisz jakieś tam, nie wiem, baby z a, Arabii siedzące i ściągające staniki, to było tak, tak nieerotyczne, jak tylko może być. Ale za to znalazłem ten Diva Futura, gdzie były Włoszki, które, i to była rewolucja dla mnie, były Włoszki, które rozmawiają ze swoimi widzami, którzy do nich dzwonią i one, i ci widzowie mówią, co one mają zrobić, że na przykład ściągnij stanik i ona to robiła, no nie? I to była dla mnie rewolucja i te kobiety bardziej przypominały ten, ten mój ideał z American Pie, który wtedy miałem, tej, tej głównej bohaterki, tej głównej baby, która się rozbiera w American Pie. No i ten. No i zapraszałem kuzynów, zapraszałem kolegów, pokazywałem im i oni też nie wiedzieli, o co chodzi i się śmialiśmy strasznie, bo to było bardziej dla dzieciaków takie do pośmiania, bo to było coś dla dorosłych i nie wiedzieliśmy do końca, na czym to polega. Nikt nam oczywiście tego nie wytłumaczył, bo byliśmy dziećmi. No i na przykład kiedyś była taka sytuacja, że oglądamy Divę Futurę z kuzynem i laska ściąga majtki, co nie? Ja wiem, że mówię wam to bardzo szczegółowo i to jest takie super żenujące, żeby w ogóle mówić o seksie w Polsce, yy, ale kurwa, jeżeli...
A jeżeli uważasz dalej, że mówienie o seksie to jest coś żenującego, to dalej lec sobie misjonarza przy zgaszonym świetle pod kołderką, proszę bardzo, zapraszam. No więc laska ściąga majtki, już wszystko ma być, już z kuzynem patrzymy, pozdrawiam Filip. I nagle, nagle ma <laughs> kolejne majtki pod spodem i myślę, a o co chodzi po prostu, no i, i potem ja miałem internet i odkryłem coś takiego, co się nazywało w Europie i w Ameryce jak hentai, co nazywa się w Japonii dojin. E, no i, i to, to było śmieszne dla mnie, bo wtedy miałem już, nie wiem, dwanaście trzynaście lat, to już był taki moment, gdzie, gdzie zacząłem być, e, zacząłem się onanizować oczywiście i swoją drogą historia co do onanizacji, przyszedł do mnie kiedyś kolega, oglądam Divę Futurę i mówi, o, takie rzeczy oglądasz, mieliśmy jedenaście lat, bo wtedy zacząłem się onanizować i on mówi, e, słuchaj, a robisz to? A ja mówię, ale co robię? No, no wiesz, no. Ale ja mówię, ale ja nie rozumiem, o czym ty do mnie mówisz. No, ja ci pokażę. I mi powiedział, że jak to się robi. I poszedł do domu. Pozdrawiam Kacper, nauczyłeś mnie masturbacji. E, no i potem miałem, jak już mówię, miałem ten internet, zacząłem się onanizować regularnie, e, ale że to był jeszcze wczesny, czy wcze-, wczesny etap pornografii w internecie, to nie było czegoś takiego, co jest dzisiaj, no nie? To nie było tak, że wchodzisz na stronę, wpisujesz coś, znajdujesz co chciałeś i jeszcze po prostu w polecanych masz, e, masz to, co chcesz kolejnego, bo po prostu algorytm tak działa. Nie, to po prostu oglądało się właśnie jakieś stare niemki walone przez murzynów i trzeba było z tym po prostu dealować. Albo to, albo Diva Futura, taka jest prawda. Jeszcze jakość to była zazwyczaj trzysta sześćdziesiąt, a w porywach czterysta osiemdziesiąt p. Więc teraz jak wszyscy macie tą, że tak powiem, mobilną pornografię, że możecie zobaczyć sobie na telefonie. Kiedyś była taka sytuacja, że mój kolega miał stary Noki, starą Nokię i na tej Nokii można było sobie ściągać obrazki erotyczne. I wiecie, ile się ściągało taki obrazek? Kurwa dziesięć minut i był w takiej jakości, że rozpikselizowane gówno widać, a teraz macie telefony, wszystko macie Full H D, sobie robicie i tak dalej. Coraz bardziej zacząłem zagłębiać się w pornografię jako nastolatek, bo w końcu w gimnazjum czy, na, pod, na, czy pod koniec podstawówki wszyscy zaczęli o tym mówić, że no oni lecą w mięso, że ogólnie wszyscy to robią, wszyscy zajarani, a jak ktoś tego nie robił, to w ogóle lamer, więc ja w sumie myślałem, no to to jest najnormalniejsza rzecz, jaką chyba można robić, jeżeli każdy w moim wieku to robi, a moja mama, czy mój, e, czy mój wujek, czy ktokolwiek i tak by mi nie powiedzieli, więc ja myślę, kurczę, może oni przede mną chowają to, że ja powinienem to robić w tym wieku i tak dalej. Bardziej się w to wciągałem, ale nadal nie miałem takiej imersji, bo prawda powiedziawszy, jeżeli chodzi o pornografię, to jeżeli naprawdę e, jest jakaś, że tak powiem, możliwość, żeby się od tego uzależnić, to musi być imersja, musisz to czuć, musisz tam być. A ja zazwyczaj znajdowałem filmy, znaczy powiem wam tak, no ja zazwyczaj nawet jak miałem piętnaście lat, to szukałem filmu godzinę, dwie godziny, marnowałem i myślałem, Jezu, po prostu to powinno trwać dziesięć minut, a ja od dwóch godzin szukam filmu, który i tak mnie nie usatysfakcjonuje. Więc jak już to zrobiłem, to i tak byłem rozczarowany, bo raz miałem wstyd, bo wiedziałem, że to, co zrobiłem, później już się roz-, Że tak powiem, zdałem sobie sprawę, że to, co robię, jest złe, bo ksiądz powiedział, że tego nie wolno robić, a jak mówi, że w Bravo mówią, że można robić, to oni się mylą i oni promują złe rzeczy, a ksiądz mówi, żeby tego nie robić, więc y, miałem teraz takie, wiecie, miałem taką rozkminę, kto ma rację, tym bardziej, że pochodzę z katolickiej rodziny. Przestałem to robić regularnie, że tak powiem, odszedłem od tego. Nie było jeszcze nadal wtedy full H D pornosów i ogólnie miałem taki internet, że dupa. I ogólnie oglądałem na takich strasznie podstawowych stronach, ale potem tak naprawdę wszystko zmieniło się, jak mi koledzy po-, podali takie bardziej insiderskie strony, których nie znałem. I teraz to też by można by było powiedzieć, że to są jedne z tych takich największych, ale to dla mnie było wtedy insiderstwo, bo dla mnie tylko ta czerwona tuba, że tak powiem, wtedy istniała, bo byłem po prostu głupim idiotą, który nie potrafi sobie nic znaleźć. E, no i, i tak to wyglądało, no nie? I wtedy to już, że tak powiem, zacząłem być w pełni świadom, jak to działa i, i tak dalej, ale nadal nie oszukujmy się, że wtedy w tamtym czasie, dobre pięć sześć lat temu, królowały, królowała sztuczność, tak kompletnie. Jak ja byłem młodym chłopakiem, to ja nie potrafiłem odróżnić, czy, czy na przykład kobieta ma naturalne ciało, czy, czy wszystko plastikowe. I dopiero z czasem, że tak powiem, jak sobie wyrobiłem bardziej gust, to zauważyłem, że, że te kobiety w większości są plastikowe, szczególnie w tych amerykańskich produkcjach, które są najpopularniejsze, nie oszukujmy się. No i tak odkryłem azjatycką pornografię. Na początku, jak widziałem azjatyckie pornosy, jakieś japońskie, koreańskie czy chińskie, to miałem na początku takie raz, że nie jestem w pełni przekonany, czy te kobiety są dla mnie, że tak powiem, atrakcyjne. Na początku nie miałem, nie, nie miałem, że takiego, że a Azjatki, ale sexy la, laleczki czy coś. Nie, no raczej miałem takie zdziwko. Po drugie, czemu ludzie mieli cenzurę na, na twarzach czy na genitaliach? Myślałem, że to jest strasznie shady, że to, to po prostu jakby kojarzyło mi się w Polsce, to tylko, że na policję kogoś podali, no to ma na przykład zakrytą twarz, a w Japonii to z zupełnie innych powodów. No i tak sobie oglądam, oglądam i oczywiście wcześniej znałem już hentai, ale hentai to była zabawa. Ja się z tego, że tak, z hentai to była dla mnie taka bardziej, żeby się pośmiać z kolegami. Prawda jest taka, że ja do tego po prostu nie potrafię, bo to są po prostu narysowane postaci, a ja jeżeli mam mieć jakąkolwiek imersję, jeżeli o to chodzi, to muszę mieć prawdziwą kobietę. I taką prawdziwą kobietę, bo jak byłem już taki, nie wiem, siedemnastolatkiem, to zdałem sobie sprawę, że nie ma nic bardziej obrzydliwego niż sztuczne piersi, ale to jest kwestia gustu. Ja bym nigdy nie dotknął kobiety ze sztucznym biustem. Na dodatek zdałem sobie sprawę, że te często kobiety, które mają bardzo duży biust, które są, że tak powiem, najpopularniejsze, no to te kobiety zazwyczaj są po prostu otyłe i to dopiero widać w połowie filmu, jak ona leży i jest taka fałda. Więc, e, więc no zdałem sobie sprawę, że te różne ideały piękna, takiego y, porno piękna, no to nie są moje ideały. Zacząłem szukać czegoś innego, zacząłem szukać kobiet, które wyglądają bardziej naturalnie, tak W japońskiej pornografii znalazłem to bardziej, bo tam była bardziej taka imersja, tam była po prostu kamera, że ktoś trzyma kamerę w łapie i robi to z kobietą albo coś w tym stylu, albo zapraszają kobietę z ulicy. I miałem taki niepokój w sercu względem tego wszystkiego, ale wszedłem w to i prawdę powiedziawszy, to jest mój ulubiony rodzaj pornografii w ogóle nie przez to, że kobiety są Azjatkami, bo jakby w Europie czy w Ameryce robili takie pornosy, to też bym je oglądał, przez to, że są naprawdę, że tak powiem, autentyczne w pewien sposób, mimo że y, nadal nie była to sytuacja, w której ja zdałem sobie sprawę, że wszystko w pornografii jest, y, jest po prostu fałszem. Dopiero jak zacząłem być aktywny seksualnie, to zdałem sobie sprawę, że to tak nie wygląda, że jest dużo bardziej awkward, że nie jest wcale tak cool i tak dalej, więc potem sobie pomyślałem, jak już to zrobiłem kilka razy, to zdałem sobie sprawę, że, em, że to nie jest tak i dużo chłopaków może mieć takie wyobrażenia, właściwie miliony chłopaków, i przez to na przykład mogą być bardzo niesatysfakcjonującymi partnerami seksualnymi, bo mogą sobie wyobrażać, że ich partnerka to jest gwiazda porno i tak dalej. No i wtedy przestałem oglądać. Potem musiałem wrócić. Jak już wróciłem, to wróciłem na dobre. Powiem wam szczerze, uzależniłem się kompletnie, bo musiałem uciec. Miałem po prostu, byłem w głębokiej depresji. Więc zdałem sobie sprawę, dlaczego ludzie są uzależnieni od pornografii i to nie jest tylko dlatego, żeby, że tak powiem, zaspokoić swoje potrzeby seksualne, tylko jak każda, każde uzależnienie jest jakąś ucieczką i próbą e, polepszenia swojego nastroju i, i swojego życia. Więc weźmy pod uwagę sytuację, gdzie ktoś jest w głębokiej depresji, jest hikusem jak ja i ucieka w e, masturbację, ucieka do pięknych kobiet, które zawsze mówią mu, że jest wspaniały, zawsze jest po prostu najlepszy, nigdy nie lami i tak dalej. No to jest bardzo satysfakcjonujące. I jeżeli chodzi o sam fakt, sam, e, sam orgazm jest taki, że, że to jest jak, jak na przykład branie narkotyków. To, to jest tylko po to, żeby przez chwilę poczuć się dobrze, a po dwudziestu minutach czujesz się jak gówno. I ja miałem naprawdę długo, długo problemy z pornografią i no powiedziałbym, że nawet do dzisiaj mam. Ale jeżeli chodzi o to, to ja, jako że jestem teraz w zdrowym związku, no to oczywiście coraz mniej, prawie w ogóle. Staram się być nofap, bo nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale jeżeli oglądacie pornosy, to jeżeli jesteście aktywni seksualnie i oglądacie pornosy całkiem regularnie, że tak powiem, wpływa na waszą aktywność seksualną, w sensie na waszą, no na to, jak na długo możecie na przykład, no na różne rzeczy, no po prostu psychicznie, że was to wykańcza. Ja w pewnym momencie wszędzie widziałem falusy i to może was śmieszyć, ale jak coś było w kształcie chuja, to myślałem o chuju. Miałem po prostu o, takie, jak się mówi, głodnemu chleb na myśli i to jest akurat fakt. No więc wiecie, jest ta kompletna imersja w to wszystko, jest to, że to jest idealny świat, gdzie kobiety są uległe, a szczególnie w japońskich, w japońskich filmach, gdzie po prostu one są tak napisane, że oni dokładnie wiedzą, czego ty chcesz. Na dodatek to jest tak zrobione, że jakąkolwiek potrzebę byś nie miał seksualną, nawet najdziwniejszą, ona jest, że tak powiem, Ten rynek jest tak nasycony, że oni doskonale wiedzą co, jak i kiedy. Na dodatek od kiedy, i to jest właśnie chyba najważniejsze, to jest właśnie to teraz, ten największy problem z pornografią. Algorytm taki jak jest na YouTubie, gdzie po prostu nie możesz się uwolnić od YouTube'a, bo cały czas widzisz z, z boku coś, co cię interesuje, bo algorytm wie, co oglądasz i tak dalej. Tak samo jest z pornografią teraz. Kiedyś naprawdę ludzie oglądali jej mniej, bo raz nie było mobilu, więc ludzie nie oglądali na telefonie, nie, ludzie się nie masturbowali po prostu w kiblu, jak robili kupę. E, a dwa, po prostu jest tego tyle i jest tego tak dobrze, w sensie, że jak obejrzysz ten film i widzisz z boku kolejny, wiecie, pornografia zawsze była taką nadstymulacją mózgu, że tak powiem, pewne, pewne bodźce były, że tak powiem, bardziej stymulowane niż normalnie, jakbyście uprawiali seks. To jest normalne, na tym polega masturbacja, ale teraz to jest za dużo, bo jeżeli na przykład znajdujecie dziesięć filmów, dziesięć filmów jest naprawdę interesujących, bo ja tak na przykład potrafię włączyć sobie w zakładce i, i sprawdzać, co jest najlepsze, to jest jakbyście mieli naraz dziesięć partnerek seksualnych i wasz mózg, wasz mózg, wasze emocje tego nie wytrzymują i taka jest prawda. I przez to ludzie się robią uzależnieni, przez to ludzie uciekają w pornografię, przez to, żeby przez te trzy sekundy poczuć się dobrze. Ale jeżeli macie partnerkę seksualną, no, no, nofap. Ludzie, mówię wam teraz szczerze, ja jestem nofap. Jeżeli jesteście piwnicami stulejami, które walą sobie do anime dziewczynek,
Ito loves to collect things from Japan.
to przestańcie, bo kobiety nie są anime dziewczynkami. Kobiety nigdy nie były anime dziewczynkami i żadna kobieta nie wygląda jak pierdolony rysunek. Wydaje mi się, że podsumu- podsumowanie można zrobić takie: bądźcie nofap, nie dajcie się prowokować seksualnie, bo wszystko jest prowokujące seksualnie. Gdzie nie pójdziecie, chodzicie na YouTube'a, widzicie miniaturkę, gdzie są po prostu piersi kobiety albo coś w tym stylu. I powiem wam szczerze, że to dużo osób sobie myśli, ale co ty, ja jestem jak mały chłopiec? Że, że ja zobaczę cycki już po prostu, niestety tak jest. I to nie jest przez to, że jesteś jak mały chłopiec, to jest przez to, że jesteś, że tak powiem, przesadnie nastymulowany tymi seksualnymi żądzami przez pornografię. Wydaje mi się, że wystarczająco powiedziałem. Ja jestem nofap, wy bądźcie nofap, to nie są żarty. To nie jest komedia, to jest naprawdę poważny problem. Dziękuję.